Rafonix znowu bana dostał? Jak to kurwa? Co wy pierdolicie?
Za pornografię.
A co zrobił?
Wrzucił kompilację swoich najlepszych tyn i tam ta dupa była z Adam Z.
Nie, nie ma jaką dupę chodzi.
No kiedyś dupę pokazał.
Ale dostał perma, czy dostał flagę?
Perma.
Nie no, żartujesz sobie.
Nie.
<laughs> Co to spierdolił, kurwa? Co to spierdolił? No żartuję, że tak to zjebał. Nie, to jest tak niemożliwe, to jest zbyt zabawne, żeby było prawdziwe. Nie mógł tak tego zjebać. Nie, to jest troll jakiś.
Czemu cię bawi to, że ktoś ma gorzej?
<laughs> Nie bawi mnie to, że ktoś ma gorzej. Cieszyłem się, kurwa, dostał on bana, bo mu się należało. Ale bawi mnie to, że takiego fuck upa zajebał chwilę po tym, jak on bana dostał.
To nie jego wina.
A, to troll jednak, no dobra, nieważne, dałem się zbejtować. Kurwa, nie, to było zbyt głupie, żeby było prawdziwe w sumie. A nie, serio! Ja pierdolę.
A wsadziłbyś mi palca w kuciapkę?
Ale dostał bana za mass reporty. Nie, nie mam ochoty na seks.
Skąd wiesz?
Bo już to sprawdziłem.
A, bo ty się znasz, tak?
No tak.
A.
No tak, no stary, no sprawdziłem to, no ja znam dużo ludzi, no. No mamę, tatę, babcię. Nie jest to ważne. Ale nie, naprawdę, tak śliczna dziewczyna siedziała. Kurczę, najgorsze jest to, że najprawdopodobniej